Cześć, witajcie.
Cześć.
Pryskamy rzepak już po dłuższej przerwie, jak widzicie, warunki sprzyjały do tej pory.
Ścieżki prawie nie widać.
Tak, ścieżki z ciągnika może to jest jeszcze bardziej odczuwalne. No jakaś tam ścieżka jest, ale naprawdę dobrze tutaj nam wszystko się chowało. W tej chwili mamy nalot mszycy. Pokażemy może, bo dosyć tutaj jest, rozwija się. Zaraz znajdziemy jakiś listek. Filip, możesz korzonka wyrwać. Pokażemy. No tutaj jest mało. Na jakimś innym.
Ale ładnie.
Tutaj jest więcej.
O, mamy mszycę i na to pryskamy drugi raz już Los Ovados. Substancja acetamipryd w ilości 0,25 na hektar. Już jest ostateczny termin na ten środek tutaj jesienny, bo możemy nim pryskać do 7 liścia. A tutaj mamy tak jak właśnie kolega wyrwał, no jest 7, już 8 się pokazuje, także no ostatni gwizdek.
No. Końcówka.
Taki jest korzonek.
Ładny, prościutki.
Dosyć, no były te problemy z tą przegiętą szyjką po tych wypłukanych, po tych deszczach, ale jest dobrze. W miarę sobie tutaj poradził. Drugiej regulacji wzrostu nie będziemy robić. Uznaliśmy, że tutaj na takich glebach nie będziemy go tak traktować. Na pewno wiosna przyjdzie, jakieś tam niedobory wody, potem w okresie dojrzewania natura zrobi sama swoje.
Sama go skróci, tak.
I drugi tutaj ważny jeszcze element, pryskamy też fungicydem Dafne. I tutaj jest ilość pół litra na hektar. Może pokażę tutaj jeszcze. Difenokonazol, najważniejsza substancja. Głównie działa to na suchą zgniliznę kapustnych. I tutaj myślę, że to będzie już na tyle w tym sezonie, przed zimą. Tutaj Los Ovados jeszcze. Wszystko jest z firmy INNVIGO. Oprócz tego no nic nie było stosowane. Raz tam gdzieś mszyca już się pojawiała, ale były takie kilkudniowe opady praktycznie non-stop. Gdzieś spukało, był spokój.
Tak, nie było jej widać.
A teraz jest od nowa już taki porządny nalot, także nie ma co czekać. Tym fungicydem do tego przelecimy i do tego było dane jeszcze 1,5 litra boru na hektar, 5 kg siarczanu magnezu i to jest na tyle. Być może już nie będziemy więcej wjeżdżać w rzepak, mam nadzieję. Bardzo ładnie nam się tutaj rozkrzewił, aż za ładnie. Jak stoimy tak w miejscu, no może widać jakieś tam dziurki, no to wiadomo z miejsca, ale z kabiny no to jest strasznie gęsty.
To jest rzepa.
Czasami ludzie do mnie mówią, co on taki gęsty, nie za dobrze jest. Ale no wiecie, sialiśmy w normie wszystko, te opady tak nam się tutaj ładnie podpasowały w temat, że wschody były bardzo dobre.
Tak.
No i wyszło jak wyszło, ale już...
W zasadzie najbardziej się baliśmy tych schodów, bo to była taka trochę niewiadoma, ale przyszedł ten deszczyk, udało się zasiać.
I nie myślcie sobie, że gdzieś tam ze strachu posialiśmy większą obsadę, bo nie, naprawdę. No wschody w rzepaku są fenomenalne, jak na ostatnie lata.
Tutaj jesteśmy na odmianie, której sialiśmy kilo 80, tak?
Kilo 80, mamy tutaj ambasadora, czy architekt?
Nie, jest architekt.
Architekt.
Architekt na zaprawie Start Cover.
Wszystkie tutaj są odmiany na A i mi się to myli. Nie mam takiej dobrej pamięci.
Z ciekawości popatrzymy na tą mszycę. No nie są jeszcze wszystkie krzaki zarażone, no. Tutaj o, głównie u nasady siedzi dziadostwo. Bardzo jestem też zadowolony, że jest tak mało problemów ze szkodnikami, ale myślę, że to tutaj będzie ten powód, że w pobliżu nie ma rzepaków też. No jest praktycznie najbliższy, ja wiem, z 8 km, 10, coś takiego.
Coś w tych granicach.
I to tam, no wiadomo, szkodnik zawsze się pojawia, ale gdzieś tam jak jest sąsiedztwo, to jest jeszcze bardziej nasilone.
Nie ma gdzie przeskakiwać.
A tutaj, jak widzicie, tak to wygląda. Nagramy z drona, bo teraz jest już ładny widok. Teraz jeśli to pole się zazieleniło, no to ładnie to widać.
Tak, jest co nagrywać.
Na drugim kawałku jest też bardzo ładnie. W sumie nie wiem, który lepszy.
Podobnie chyba w miarę.
Zobaczymy. Także będziemy wsiadać do kabiny jeszcze, porozmawiamy sobie, zobaczymy, a Filip coś tam nagra jeszcze dronem. Dobra, jedziemy pomalutku w stronę tej gorszej ziemi. Tak jak mówiłem, tutaj jest nawet placyk szóstej klasy. W tej chwili w ogóle nie widać jeszcze różnicy. Na wiosnę to się diametralnie zmieni, no bo wiadomo, tej wody zabraknie. Nawozu możemy ładować ile chcemy, nic to nie da. A w tej chwili nawet bym powiedział, początkowo były rośliny ładniejsze na tej słabej ziemi, ponieważ w czasie siewu było troszkę mokrawo i tak, no ta gleba była suchsza, lepiej powschodził, zebrał się, tak wystartował, ale już się wyrównał. Potem się skończy na tej słabej ziemi i będzie goła ziemia praktycznie, bo wiem, że tak jest. Chociaż zależy, jaki rok nam się trafi. Tutaj już ścieżki widać, właśnie wchodzimy na dół w stronę lasu sosnowego, także już nie muszę mówić, co tam jest. Ale póki co jest bardzo ładnie. Troszkę wieje, nie wiem, co będzie z tych nagrań z drona, ale jest takie pole dosyć tutaj daleko od drzew, od jakichś tam linii energetycznych, powinno się udać. Bo no, chciałbym zobaczyć z ciekawości sam, jak to wygląda z góry. Na pewno jest to fajnie zobaczyć pole, nawet dla własnej ciekawości, nie tylko dla filmu. Właśnie miałem dość ważny telefon, musiałem go odebrać, przejechałem duży odcinek, także jesteśmy na wysokości Filipa, jak widać. Podobna wysokość jak wcześniej nagrywana. Nie widzicie, te ścieżki są słabo widoczne już. Naprawdę, a propos tutaj telefonu i słabej widoczności ścieżek, śmiejemy się, że ten rzepak chyba wie, że ja jestem zapracowany, że nie mam czasu, bo naprawdę jest ciężko czasami to wszystko pogodzić. Jak wiecie, jeżdżę dużo po usługach, gdzieś tam jestem, no dobra, trzeba pryskać, zjeżdżać i to takie, wiecie, jeżdżenie, ale trzeba sobie radzić. Rzepaczek wyrozumiały, I jakoś to jest. Zobaczymy, co będzie wiosną. Oby wszystko sprzyjało. Rzepak niech nam dobrze obdarzy, także może będziemy kiedyś w nowszym ciągniku nagrywać opryski. Coś lepszego sobie sprawimy. Zobaczymy, jak to będzie. Także nie będę więcej przedłużał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Tak sobie jadę i pomyślałem, że jeszcze jednak stanę i nagram. W tym miejscu jest według mnie najładniejszy rzepak z możliwych tutaj na tych dwóch działkach. No i to jest właśnie taka sprzeczność, że tutaj jest ziemia już taka dosyć gorsza, na pewno dużo od tamtej. I wychodzi na to, że jednak było za mokro podczas tego siewu. Jest jak jest, ale no naprawdę jest pięknie. Nie spodziewałem się, że aż tak się uda. Dobra, lecimy dalej. Na razie, trzymajcie się.